Hans Christian Andersen. Dni tygodnia. Dni tygodnia chciały się także raz zabawić, zgromadzić razem i urządzić ucztę. Każdy z nich był tak zajęty, że przez cały rok nie miał ani chwili czasu, a musiały mieć cały jeden wolny dzień do rozporządzenia. Miały go co 4 lata. Był to dzień dodany do lutego po to, by wprowadzić porządek do rachuby czasu. W dniu przystępnym miały się więc zebrać na zabawę, a ponieważ luty jest miesiącem zapust, miały się zjawić w przebraniach karnawałowych według własnej chęci i gustu. Smacznie zjeść, dobrze wypić, wygłaszać mowy i w swobodnym, koleżeńskim nastroju mówić sobie wzajemnie rzeczy przyjemne i nieprzyjemne. Starożytni bohaterowie w czasie uczty rzucali sobie na głowę ogryzione kości. Dni tygodnia natomiast chciały się wzajemnie obrzucać przysmakami kalamburów i złośliwymi żartami, które mogły uchodzić na niewinne karnawałowe igraszki. Nadszedł dzień przestępny i oto zebrały się dni tygodnia. Niedziela. Prezes dni tygodnia wystąpił w czarnej, jedwabnej pelerynie. Pobożnym ludziom mogło się wydawać, że jest ubrany jak duchowny, skoro udaje się do kościoła. Ludzie światowi widzieli, że miał na sobie domino, aby pójść na zabawę i że płomienny goździk, który miał w butonierce, był małą czerwoną latarką teatralną, która znaczyła: wszystko wyprzedane, zabawcie się jak potraficie. Następny był poniedziałek. Młody człowiek spokrewniony z niedzielą, lubiący szczególnie rozrywki. Mówi on, że podczas gdy odbywa się uroczysta zmiana warty, porzuca warsztat. Muszę pójść i posłuchać muzyki Offenbacha. Nie uderza mi ona ani do głowy, ani do serca, ale łaskocze mięśnie nóg i muszę tańczyć, hulać, mieć przed snem podbite oczy, a następnego dnia ostro zabrać się do pracy. Tak rozpoczynam tydzień. Wtorek to dzień spod znaku byka, dzień siły. Tak, takim jestem, powiedział wtorek. Zabieram się mocno do roboty. Przypinam kupcom skrzydła Merkurego do butów. Doglądam w fabrykach, czy koła maszyn są nasmarowane i czy się obracają pilnie. Przestrzegam, aby krawiec siedział na swym stole, a kamieniarz na bruku, aby każdy pilnował swej roboty. Mam oko na wszystko, dlatego ukazuję się w mundurze policjanta i nazywam się Dniem Służby Policyjnej. Jeżeli ta gra słów wam się nie podoba, spróbujcie ułożyć lepszą.
Potem ja przychodzę, powiedziała środa. Stoję pośrodku tygodnia. Niemcy nazywają Mittwoch. Stoję jak sprzedawca w sklepie, jak kwiat pośród innych, czcigodnych dni tygodnia. Gdy wszyscy maszerujemy, 3 dni mam przed sobą, a 3 dni za sobą. Stanowi to jakby wartę honorową. Wolno mi wierzyć, że jestem najważniejszym dniem tygodnia. Czwartek wystąpił w stroju kowala z młotem i miedzianym kotłem. Było to godła jego szlachectwa. Jestem wysoko urodzony, powiedział. Mam w sobie coś pogańskiego, coś boskiego. W krajach nordyckich nazywa moja pochodzi od boga Tora, a w krajach południowych od boga Jowisza. Obaj bogowie potrafili zsyłać gromy i błyskawice. Ten dar został w rodzinie. I na dowód, że rzeczywiście ród jego jest wysoki, uderzył w miedziany kocioł. Piątek był przebrany za młodą dziewczynę i przezwał się Freją. Czasami dla odmiany nazywał się także imieniem Wenus, zależnie od tego, jakim językiem mówili w kraju, w którym się znajdował. Miał on zresztą ciche, łagodne usposobienie, jak to sam mówił, ale tego dnia był wesoły i swobodny. Był to przecież dzień przystępny, a tego dnia kobiecie, którą Piątek wyobrażał, przysługuje swoboda. Według starego obyczaju w dniu tym kobieta może się sama zalecać i nie potrzebuje czekać, aż się do niej będą zalecali. Sobota wystąpiła jako stara gospodyni ze szczotką, oznaką sprzątania. Jej ulubioną potrawą była zupa piwna, ale nie wymagała, aby przy tak uroczystej okazji podawać tę potrawę do stołu dla wszystkich. Pragnęła jedynie mieć ją dla siebie i życzeniu jej stało się zadość, dostała ją. A potem dni tygodnia sfrunęły na dół. Oto mamy je tu wszystkie 7, narysowane jak wzór dla żywych obrazów, urządzanych w rodzinnym kółku. Wówczas mogą być przedstawione tak zabawnie, jak kto chce. My zamieszczamy je tutaj jako żart lutego, jedynego miesiąca, który ma dodatkowy dzień. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.